Cześć, witam już w kolejnej trzeciej części z, ze stolicy prowincji Heilongjiang, miasta Harbin. Teraz mam zamiar pokazać coś takiego bardziej, e, powiedzmy, popularnego. Coś, z czego właśnie miasto Harbin słynie. Jest to festiwal śniegu i lodu, lodu i śniegu. Obecnie jestem jednak jeszcze trochę daleko od tego terenu festiwalu. Jestem w okolicy Harbin Culture Park. Jest tutaj taki park rozrywki jakby, gdzie jest bardzo znane koło widokowe, na które można sobie wejść, przejechać się, zrobić sobie rundkę, z którego jest bardzo ładny widok na całe miasto. Ale jeszcze przed tym parkiem jest świątynia. Świątynia się nazywa Temple of Bliss. Ziles. I no i zobaczmy najpierw świątynię. Zrobiło się także dosyć ciepło. No powiedzmy najcieplej, odkąd tutaj przybyłem. Minus osiemnaście stopni. Ale e, czuć jednak różnicę trochę pomiędzy minus osiemnaście a minus dwadzieścia osiem. Nie jest tak tragicznie teraz. A jest tutaj taka uliczka, która jest zamknięta dla samochodów i tylko tutaj można piechotą sobie popodróżować. A świątynia się okazuje być niestety zamknięta. Można tylko drzwi zobaczyć. Wokół tutaj jednak wszędzie są takie sklepy z buddyjskimi akcesoriami. Buddyjska muzyka tutaj gra. Po drugiej stronie tego parku jest też druga świątynia, świątynia Konfucjusza, i ten park rozrywki jest właśnie tak pomiędzy tymi obiema świątyniami. Ale zobaczmy, co jest w środku, bo podobno tylko do siedemnastej otwarty, jak w sumie wszystkie miejsca w Chinach. szesnasta, siedemnasta to już jest pora na zamykanie wszystkiego. No więc trzeba się pośpieszyć. Ta wieża, przez którą właśnie przyszedłem, jest teraz bramą wejściową do tego parku rozrywki, ale ona była wybudowana w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku i była to kiedyś wieża bębna kościoła, który tutaj stał. Teraz kościoła... A nie, jest kościół. Jest tutaj właściwie przed nami kościół, tuż przy, e, tym diabelskim młynie. Park rozrywki niby jest, ale ciężko to chyba nazwać parkiem rozrywki, bo jest kompletnie opuszczony. Nic tutaj się nie dzieje, ani żywej duszy nie ma. Jakieś dwie, trzy osoby tylko może się kręcą. Poza tym pustki, sklepy pozamykane, wszystkie atrakcje pozamykane, ludzi nie ma. No widocznie na zimę zamykają.
No dobra, tutaj ludzi nie ma, no to przenieśmy się do miejsca bardziej tętniącego życiem, czyli na teren festiwalu Lodu i Śniegu. Trzeba najpierw autobus złapać, za chwilę powinien podjechać, a na sam teren festiwalu można dostać się kolejką, która przewozi osoby przez e, rzekę, właściwie nad rzeką. E, Latem można wziąć łódkę, zimą można wziąć kolejkę. Albo oczywiście autobusem można się też dostać na sam teren parku, no ale spróbujemy kolejkę. Po drodze do festiwalu jeszcze jeden przystanek. To jest takie miejsce, gdzie produkują kiełbasy. Bo te kiełbasy, które są w takim rosyjskim, polskim nawet stylu, te kiełbasy z Harbinu są bardzo popularne i tutaj one są sprzedawane. To jest jedno z najważniejszych miejsc kupowania kiełbasy w Harbinie. A teraz jestem w miejscu, które chyba tylko w Chinach albo w Rosji może istnieć. Jest to taki długi park. Park się nazywa Park Stalina. Park Józefa Stalina. I jest tutaj właśnie ten wyciąg, um, ta kolejka linowa, którą można przejechać na drugą stronę rzeki. Więc właśnie chcę ją wziąć. Tylko podobno do osiemnastej czynna. Co dziwne, biorąc pod uwagę, że ten cały festiwal w sumie polega na tym, żeby no w nocy tam chodzić i zobaczyć te, te, te wszystkie światełka. No i jestem po drugiej stronie rzeki i się okazuje, że tutaj też nic nie ma. To znaczy nikogo nie ma nadal, pustki są. Trzeba co prawda trochę chyba piechotą przejść, żeby dojść do festiwalu. No więc idę.
No dobrze, udało się w końcu dojść po jakimś, nie wiem, trzykilometrowym spacerze po ulicy, która nie miała chodnika i na której był lód. Ale jestem. A tutaj jest początek miasteczka całego lodowego. Gdzieś tutaj jest też brama wejściowa, bilet trzeba nabyć i można lecieć do środka. No to idziemy.
When I walk there, I see the to me. Why? I didn't want to fight. I didn't want. I don't want my phone.
Dobra, szczerze mówiąc, muszę powiedzieć, że to nie powala jakoś rozmiarem e, tego całego terenu tutaj, bo no jest parę całkiem fajnych budynków z tego lodu, ale no nie wiem, czy to takie aż warte tej ceny, którą trzeba tutaj zapłacić, bo to kosztuje prawie trzysta juanów. dwieście dziewięćdziesiąt dokładnie. A obejść to wszystko można no w niecałą godzinę. Poza tym chyba nie wszystko jest jeszcze gotowe, bo w niektórych budyneczkach jeszcze tam panowie coś rzeźbią z tego lodu. A więc myślę, że takie prawdziwe otwarcie to dopiero w styczniu następuje. Ale czy coś więcej tutaj będzie, to w sumie, no nie wiem, ciężko stwierdzić. No ale wszystkie konstrukcje naprawdę fajne i rozmiar robi wrażenie tych budynków poszczególnych, no bo są spore. No i to wszystko jest oczywiście z lodu. Jest tutaj nawet restauracja, w której można zjeść hot pot w miskach e, z lodu. Lodowy hotpot. Wszystkie budynki tutaj są oczywiście opisane i za każdym stoi jakaś mała czy większa historia. Teraz na przykład to tutaj to jest zamek Zodiaku i tu są posągi dwunastu znaków Zodiaku chińskich. Trochę dalej jest nawet budynek poczty, zrobiony całkowicie z lodu.
W samym środku ten największy budynek z lodu to jest główna scena. Z niej są różne koncerty, muzyka jest grana, czasami tam jacyś artyści jakieś pokazy mają. Teraz tam niewiele się dzieje akurat, ale muzyka zawsze jest jakaś i jest całkiem głośno. Obok niej są też takie małe stoki, małe górki po prostu do zjeżdżania na jakichś jabłuszkach czy sankach, jak ktoś ma. No i poza tym bardzo dużo śniegu tu jest. Śnieg jest wszędzie i w sumie to jest fajne, bo o ile w Polsce już coraz rzadziej jak przyjeżdżam zimą jest śnieg, no tak tutaj ma się prawdziwą atmosferę zimy. Prawdziwa taka atmosfera, nawet świąteczna bym powiedział, bo no ze świętami mi się jakoś to kojarzy. A tutaj jest kolejka ludzi do przejechania się takim fikuśnym rowerkiem. E, wokół sobie tutaj rundkę można zrobić, chyba nawet za darmo, dlatego tyle ludzi jest. Ciekawy pomysł. Z tymi rowerkami to chodzi w ogóle o to, że ten budynek, gdzie teraz jestem, nazywa się e, zamkiem rowerowym, zbudowany w stylu bizantyjskim. I dlatego tutaj wokół niego można sobie rowerkiem pojeździć. Neighbors flat. W jednym z budynków znajduje się miejsce, gdzie można sobie nudle instant zamówić i zje się tutaj. I tutaj mamy setki dosłownie ludzi jedzących te zupki chińskie.
A tutaj jest takie miejsce, gdzie widzimy takie stoły jakby. Tutaj odbywa się konkurs na właśnie rzeźbienie w lodzie. I tutaj się zjeżdżają drużyny, artyści z całego świata. No i właśnie tutaj rzeźbią. Każda drużyna dostaje blok jednolitego lodu o wymiarach dwa na dwa na pół do siedmiu metra. I z tego właśnie lodu muszą wyrzeźbić w określonym czasie jak najładniejsze dzieło.